Zamek w województwie opolskim, gminie i miejscowości Niemodlin. Pierwsze, co przykuło moją uwagę na terenie zamku, to oczywiście zwierzątka. Latają sobie tutaj wokół zamku daniele, do których jak nam się uda, to można podejść i pogłaskać. Chociaż na to bym nie liczył, jeśli nie masz dobrego jedzonka. Początki powstawania zamku wyglądają w ten sposób. Między rokiem tysiąc dwieście dwudziestym czwartym a tysiąc dwieście dwudziestym ósmym w czasach księcia opolskiego Kazimierza pierwszego na wzgórzu powstała warownia o niewielkiej wieży w charakterze mieszkalno-obronnym, otoczona fosą i drewniano-ziemnymi umocnieniami, która usytuowana w pobliżu przeprawy przez rzekę służyła głównie jako ośrodek lokalnej władzy oraz punkt poboru opłat na szlaku handlowym prowadzącym ze Śląska na Morawy. W sąsiedztwie wieży znajdowała się wieś, obecnie Niemodlin. W latach tysiąc dwieście sześćdziesiątym a tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim, w czasach księcia opolskiego Władysława pierwszego, rozebrano pierwszą wieżę, a zamiast niej wzniesiono drugą, nieco większą i solidniejszą. W tysiąc trzysta trzynastym roku po śmierci Bolesława pierwszego najstarszy z synów, Bolesław Pierworodny, zwany Niemodlińskim, przysłużył się rozbudowie zamku, który wzmocniono murem obronnym i wyposażono w drewnianą zabudowę wypełniającą przestrzeń nowego dziedzińca. W tysiąc czterysta dwudziestym ósmym roku miasto, jak i zamek zostały zniszczone przez husytów. Do roku tysiąc czterysta sześćdziesiątego wieżę rozebrano, a przy murze zamkowym graniczącym z murem miejskim wybudowano gotycki pałac książęcy. W latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt trzy w czasach Paklerów wybudowane zostało skrzydło zachodnie z wieżą bramną i kuchnia. W latach tysiąc sześćset dziesięć sześćset osiemnaście zamek powiększył się o dwa kolejne skrzydła oraz cztery narożne wieżyczki z klatkami schodowymi, uzyskując formę eleganckiego czworoboku z renesansowym dziedzińcem. I tak ogólnie przez wiele lat, aż do dziś, trwały różne prace przebudowy, rozbiórki, wyburzenia i tym podobne. Obecnie sytuacja zamku wygląda tak. Znów ma polskich właścicieli, spółka Centrum z Łodzi odkupiła go od Włochów i zamierza przywrócić mu dawną świetność. Oczywiście również udostępnia go zwiedzającym.
Zwiedzać to miejsce można w dwóch formach. Pierwsza to jest taka, że wchodzimy sobie na teren zamku i sami chodzimy gdzie chcemy, ale niestety w tej formie nie ma zwiedzania komnat zamkniętych na klucz. Żeby zwiedzić wnętrze zamku, trzeba rezerwować miejsca i wtedy w określonych godzinach z przewodnikiem przejdziemy sobie po komnatach. Mi niestety nie udało się to, bo przyjechałem tu w ciemno, nie wiedząc, że trzeba wcześniej dokonać rezerwacji, dlatego zrezygnowałem z dwugodzinnego czekania po to, żeby wejść do komnat. Ale nie odpuszczę tego miejsca i wrócę tutaj, z tym, że już się wcześniej umówię. Z tego względu, że są tutaj daniele, obowiązuje zakaz wchodzenia ze zwierzętami. Dlatego piesków, kotków, myszek, nic nie zabieramy ze sobą. Chociaż myszkę to jeszcze można byłoby przemycić. A teraz przechodzimy do legend o tym miejscu. Jako pierwszą opowiem legendę o Białej Damie. I niestety nie ma w niej nic wesołego. W dawnych czasach na niemodlińskim zamku odbywało się huczne wesele młodego pana z dziewczyną z Czech. Po północy przyszła pora na oczepiny i noc poślubną. Jednak wtedy panna młoda wybiegła z sali balowej. Pan młody na próżno szukał swojej małżonki. Nawet wspólne poszukiwania ze służbą na nic się zdały. Dopiero następnego dnia znaleziono pannę młodą, która schowała się w pustej trumnie stojącej na katafalku. Niestety wieko trumny zatrzasnęło się za nią, a panna, nie mogąc wyjść, udusiła się z powodu braku tlenu. Uczta weselna zmieniła się w stypę. Pannę młodą pochowano w podziemiach zamkowej kaplicy. Jej duch, biała dama, nadal krąży po zamku i przywołuje najdroższego. Wielu ludzi słyszało jej głos, a niektórzy nawet ponoć ją widzieli. Podobno biała dama czuwa cały czas nad bezpieczeństwem niemodlińskiego zamku. Ktokolwiek wyciągnie rękę po własność panów na Niemodlinie, może liczyć na zemstę opiekunki zamku. Zdarzało się w przeszłości, że poszukiwacze skarbów ginęli w niewyjaśnionych okolicznościach lub ulegali dziwnym, nadprzyrodzonym wypadkom. Dlatego nie lekceważ Białej Damy. A co najgorsze, klątwa Białej Damy nie mijała wraz ze śmiercią złoczyńcy. Straszne rzeczy potrafią się dziać w kolejnych pokoleniach. Dopóki skarb nie zostanie zwrócony, żaden członek rodziny nie może czuć się bezpiecznie.
Kolejna legenda jest bardziej na wesoło, chociaż w sumie nie dla tych, o których będę mówił. Jest to opowieść o rozpustnych mnichach. Kiedy na zamku odbywał się bal, nadeszła wiadomość, że wojska króla potrzebują wsparcia. Wszyscy mężczyźni pojechali z odsieczą i zostawili kobiety pod okiem sześciu mnichów. W międzyczasie do mężczyzn dotarła wiadomość, że wojska już nie są potrzebne. Dlatego wrócili oni wcześniej do zamku. Niestety ci, co pozostali na zamku, nie byli zadowoleni z ich wcześniejszego powrotu. Mężczyznom również się nie podobało to, co zobaczyli, gdyż ujrzeli niezłą orgię, a dokładniej mnichów bez habitów, którzy ochoczo zajmowali się opieką nad pozostawionymi niewiastami. Pan zamku wpadł w szał i wszystkich mnichów zrzucił z okna. Żaden nie przeżył upadku. Teraz opowieść o duchu ciotki Elżbiety. Ciotka Elżbieta za sprawą historii sprzed wielu lat miała opinię złośliwej. Na zamku trwały przygotowania do ślubu. Państwo młodzi przysięgę składać mieli sobie w centralnej części kaplicy, gdzie znajdowała się ruchoma część podłogi, przez którą do krypty spuszczano trumny. Dzieci wymyśliły, że kiedy małżonkowie będą sobie ślubować, wtedy uruchomią mechanizm i spuszczą ich pomiędzy groby przodków. Ciotka Elżbieta dowiedziała się o tym i nie udało się im zrealizować tej psoty. A dzieciaki dostały lanie. Teraz zacytuję współczesną osobę, Bogdana Szpryngela. Kiedy przeszukiwaliśmy kaplicę wykrywaczem metali, urządzenie silnie reagowało przy jednej ze ścian. Pod tynkiem znalazłem żelazną bramę, a za nią ukryta była trumna. Była w dobrym stanie, a kiedy ją otworzyłem, okazało się, że pochowano w niej kobietę. Najprawdopodobniej była to właśnie ciotka Elżbieta. Praszmowie chcieli ją ukarać i pochowali na uboczu, a ona na tym skorzystała. Jej trumna pozostała nienaruszona, a ich grobowce zostały splądrowane. Miejsce zamurowałem, żeby ciotce nie burzyć spokoju. Na głównej stronie internetowej Niemodlińskiego Zamku znajdziesz te, jak i inne legendy. Chociażby taką o kilkusetmetrowym tunelu pod Niemodlinem. Warto zajrzeć i poczytać sobie.